Bracia, zapytajmy, co zyskał Abraham, przodek nasz według ciała. Jeżeli bowiem Abraham został usprawiedliwiony z uczynków, ma powód do chlubienia się, ale nie przed Bogiem. Bo cóż mówi Pismo? Uwierzył Abraham Bogu i zostało mu to poczytane za sprawiedliwość. Otóż temu, który pracuje, poczytuje się zapłatę nie za łaskę, ale za należność. Temu jednak, który nie wykonuje pracy, a wierzy w tego, co usprawiedliwia grzesznika, wiarę jego poczytuje się za tytuł do usprawiedliwienia, zgodnie z pochwałą, jaką Dawid wypowiada o człowieku, którego Bóg usprawiedliwia niezależnie od uczynków. Błogosławieni ci, których nieprawości zostały odpuszczone i których grzechy zostały zakryte. Błogosławiony mąż, któremu Pan nie poczyta grzechu. W prawosławnej tradycji tutaj w Rosji, myślę nie tylko w Rosji, jest taki zwyczaj, że na święto Chrztu Pańskiego ludzie zanurzają się w lodowatej wodzie. Nawet jak jest lód i mróz duży, robi się taką przerębel i człowiek wchodzi i zanurza się, żegna się wtedy. Oczywiście to nie jest, nawet według Kościoła prawosławnego, to nie jest odpuszczenie grzechów, ale bardzo często ludzie to tak traktują, że jak już się zanurzył w tej wodzie, to już ma odpuszczone wszystkie grzechy. Oczywiście to jeszcze raz mówię, nie jest tak. Ale kiedyś przyjechała tutaj do Rosji jakaś siostra zakonna z innego kraju i zobaczyła to pierwszy raz w życiu, gdzieś w telewizji zobaczyła, jak się ludzie zanurzają w tej lodowatej wodzie i mówi, a co oni robią, czemu to tak? I ktoś jej mówi, no żeby otrzymać odpuszczenie grzechów. A ona mówi, to nie łatwiej pójść do spowiedzi? Bardzo ciekawa myśl, która jakby koresponduje z tym dzisiejszym czytaniem. Można się starać usprawiedliwiać swoje grzechy dobrymi uczynkami. Będę tak żył, będę się napinał, żeby zrobić jak najwięcej dobra, żeby zakryć moje grzechy. Ale Paweł mówi, można o wiele łatwiej, można szybciej, można prościej uwierzyć i przyjąć Boże przebaczenie, czyli spowiedź, czyli chrzest, czyli otworzyć się na łaskę miłosierdzia Bożego. I to jest i szybsze, i pewniejsze. I rzeczywiście wtedy możemy otrzymać łaskę odpuszczenia, a sami będziemy starali się usprawiedliwiać się swoimi dobrymi uczynkami. Nigdy do tego nie dojdziemy. I Paweł bardzo podkreśla wiarę. Rzeczywiście wiara. Jeśli idziemy do spowiedzi, otrzymujemy odpuszczenie grzechów, to to jest wiara. My wierzymy, że otrzymaliśmy odpuszczenie grzechów. Jeśli nam jest łatwiej, lżej po spowiedzi, to jest wiara. My wierzymy w odpuszczenie grzechów. My wierzymy, że Pan Bóg w tym wszystkim działa przez wiarę. I co to jest wiara? To jest właśnie to, pokuta Otwartość na łaskę miłosierdzia Bożego, otwartość na to, że Pan Bóg działa w moim życiu, ale też jeszcze jeden element wiary dzisiaj zauważamy. Paweł pokazuje przykład Abrahama. Uwierzył Abraham Bogu i zostało mu to poczytane za sprawiedliwość. Uwierzył. A jak Abraham uwierzył? Abraham uwierzył tak, że dał się Bogu poprowadzić. On jeszcze nie miał jakichś przykładów świętych, nie czytał życiorysów świętych, on był pierwszy. Nie miał jakiegoś przykładu, on po prostu usłyszał głos Boga i za nim poszedł. On uwierzył. Nie miał żadnych dowodów, żadnych potwierdzeń. Poszedł za głosem Pana Boga, dał się poprowadzić. Pan Bóg mówi, zostaw swoje Ur Chaldejskie, idź, a ja ci później powiem dokąd. I on poszedł. I później mnóstwo tych prób wiary, które on zwycięsko przechodzi, wierzy. Jeśli Pan Bóg tak mówi, znaczy tak ma być. I to jest przykład wiary. I my też musimy się Panu Bogu dać poprowadzić. Są jakieś sytuacje w ciągu dnia, w życiu, buntujemy się, protestujemy, nic nie możemy zrobić. Przyjąć, dać się poprowadzić. Jeżeli my nie możemy nic zrobić, to od nas nie zależy. To Pan Bóg nas w tym wszystkim prowadzi. Jeśli usłyszymy w Słowie Bożym, że mamy coś zrobić, czujemy jakieś takie wezwanie, może żeby coś zmienić w swoim życiu, może żeby gdzieś pójść, żeby coś zrobić, to Pan Bóg nas bierze przez to Słowo za rękę i nas prowadzi. Uwierzyć temu Słowu i pójść za tym Słowem. Wiara, która jest tym, że dajemy się Panu Bogu poprowadzić. Ewangelia. Kiedy wielotysięczne tłumy zebrały się koło Jezusa, tak że jedni cisnęli się na drugich, zaczął mówić najpierw do swoich uczniów. Strzeżcie się kwasu, to znaczy obłudy faryzeuszów. Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani nic tajemnego, co by się nie stało wiadome. Dlatego wszystko, co powiedzieliście w mroku, w świetle będzie słyszane, a coście w izbie szeptali do ucha, głosić będą na dachach. Lecz mówię wam, przyjaciołom moim, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem nic więcej uczynić nie mogą. Pokażę wam, kogo się macie obawiać. Bójcie się tego, który po zabiciu ma moc wtrącić do piekła. Tak mówię wam, tego się bójcie. Czyż nie sprzedają 5 wróbli za 2 asy? A przecież żaden z nich nie jest zapomniany w oczach Bożych. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Spójrzmy na ten kontekst tej Ewangelii. Widzimy, że wielotysięczne tłumy zebrały się koło Jezusa, cisnęli się jedni na drugich i Jezus mówi najpierw do swoich uczniów. Co mówi? Strzeżcie się kwasu, to znaczy obłudy faryzeuszów. Czemu Jezus mówi takie słowa? No, przypomnijmy sobie, co było wczoraj, przedwczoraj, co poprzedza ten fragment Ewangelii. Rozmowa Jezusa z faryzeuszami, dialog, spór, bardzo ostry, konkretny spór, gdzie Jezus mówi wielokrotnie: biada wam, faryzeusze. I jakby widać, że jeszcze ta rozmowa, to spotkanie w Jezusie żyje. On widzi, jak oni się bardzo pogubili, Ludzie religijni, wierzący, jak daleko odeszli od Pana Boga, jak się gdzieś zaplątali, jak nie przyjęli Jezusa, nie przyjmują zbawienia, nie przyjmują Jezusa wiary. Są zamknięci. Zewnętrznie są niesamowicie religijni, wewnętrznie są absolutnie zamknięci na łaskę. I Jezus widzi to i mówi do swoich uczniów: strzeżcie się kwasu, obłudy faryzeuszów. Was też to czeka. Jesteście ludźmi religijnymi, będziecie ludźmi religijnymi, nie dajcie się wplątać w obłudę. To, że będziecie zewnętrznie religijni, a wewnętrznie będziecie myśleć i robić coś innego. To jest choroba ludzi wierzących, obłuda, rutyna, że zewnętrznie pięknie się modlimy, a wewnętrznie żyjemy innym życiem. Strzeżcie się takiej obłudy. Widzi Jezus zagrożenie tego. A i bardzo ciekawe, jak dalej prowadzi ten monolog. Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, aby nic tajemnego, co by się nie stało wiadome. Dlatego wszystko, co powiedzieliście w mroku, w świetle będzie słyszane, a coście w izbie szeptali do ucha, głosić będą na dachach. Co Jezus mówi? Mówi, nie szepczcie do ucha, mówcie otwarcie. Ten kwas faryzeuszów, ta obłuda bardzo często chowa się za tajemnicą, skrytością, żeby nikt nie widział, nikt nie wiedział, nikomu nic nie mów, gdzieś na ucho sobie poszepczemy. Ona nie lubi światła, obłuda nie lubi światła, bo wtedy będzie widać, że jest obłudą. Obłuda się chowa. I Jezus pokazuje najpierw swoim przykładem, że z faryzeuszami rozmawia bardzo otwarcie, bardzo jasno, a teraz mówi, nie chowajcie się za tajemnicę, za to, co jest ukryte. I bardzo często tak jest, że są jakieś trudne tematy, które ukrywamy, są jakieś wątpliwości, które ukrywamy. Nie chcemy o tym porozmawiać, nie chcemy tego wyciągnąć na jaw. I to bardzo często sprzyja obłudzie. Dlatego Jezus mówi, to, co szepczecie do ucha, będzie na jawie. Będą wszyscy o tym słyszeli, będzie głoszone na dachach. Nie chowajcie się za tajemnicę, niech to będzie wszystko jasne, przezroczyste, jawne. Może mamy takie tematy, z którymi się boimy porozmawiać, których nie chcemy rozmawiać, gdzieś chowamy, gdzieś się ukrywamy z czymś. Może warto byłoby chociażby pójść z tym do spowiedzi, albo z kimś o tym porozmawiać, zapytać, jeżeli mam wątpliwości. I wtedy może rozwieją się te wątpliwości. Obłuda próbuje się schować, a my mamy wszystko głosić na dachach. Ma być wszystko jasne i przezroczyste. Lecz mówię wam, przyjaciołom moim, pięknie Jezus mówi, przyjaciołom moim, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciała, potem nic więcej uczynić nie mogą. Niesamowite zdanie. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem nic więcej uczynić nie mogą. Jak to? Przecież zabić ciało to jest największe, czego się boimy. To jest najstraszniejsze, co może się wydarzyć, jeżeli ktoś nas zabije. Co może być więcej? Co może być gorzej? A i okazuje się, że może być. Że to zabicie ciała to jeszcze nic strasznego. No niech zabijają. A co może być więcej? Co może być gorzej? Pokażę wam, kogo się macie obawiać. Bójcie się tego, który po zabiciu ma moc wtrącić do piekła. Tak mówię wam, tego się bójcie. Czyli kogo? W jednych interpretacjach Pana Boga, bo On jest sędzią, a z drugiej strony diabła, który może swoją pokusą nas doprowadzić do piekła. Bać się mamy tego, że nie będziemy zbawieni, że pójdziemy do piekła. Tego się mamy bać. I trzeba rozróżnić nasze strachy. My mamy w sobie dużo strachów, dużo lęków. Czego się boimy? Czy to jest strach zewnętrzny, że może się coś wydarzyć w tym życiu, że możemy, nie wiem, pracę stracić, zdrowie stracić, życie stracić. Tego się boimy? Czy boimy się tego, że zgrzeszymy, że wpadniemy w obłudę, że stracimy zbawienie, że nie pójdziemy do nieba? Czego my się boimy tak naprawdę? Jaki to jest strach, zewnętrzny czy wewnętrzny? I bardzo często my boimy się właśnie tego, że ktoś nam może coś zrobić złego, a Jezus mówi, tego się nie bójcie. Pan Bóg się o was troszczy, nie martwcie się. Tyle lat się o ciebie troszczył i teraz się zatroszczy. Bójcie się tego, że możecie nie dojść do nieba, że możecie przez swoją obłudę, przez swoje skryte grzechy, przez to, że odchodzicie od Pana Boga, odwracacie się od Pana Boga, że się nie nawracacie, nie zmieniacie w lepszą stronę, nie otwieracie się na wiarę, na Pana Boga, nie dacie się Panu Bogu prowadzić, że przez to stracicie zbawienie. Tego się bójcie. A jeśli macie ten strach zewnętrzny, to nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało. U was nawet włosy na głowie są policzone. Pan Bóg się o każdy włos troszczy. A co mówić o całego człowieka? Nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Jeżeli to jest strach zewnętrzny, nie bójcie się, możecie żyć spokojnie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.